Hejo, ja jestem Daia, a w dzisiejszym filmie odświeżymy sobie film poradnik dotyczący wbijania poziomów w MoviestarPlanet2. Od czasu publikacji tamtego filmu wiele się zmieniło w MoviestarPlanet2. Zostały dodane nowe limity oraz nowe aktywności, dzięki którym łatwiej jest wbijać fame oraz nowe poziomy. Rozdział pierwszy. Dzienny limit fame. Na MoviestarPlanet2 w przeciwieństwie do pierwszej wersji gry, każda aktywność ma swój dzienny limit fame, jaki możemy z niej otrzymać. Limit resetuje się o północy w czasie zimowym, a o godzinie pierwszej w nocy w czasie letnim. Rozdział drugi. Członkostwo VIP. Posiadanie VIP-a w MoviestarPlanet2 poza możliwością wchodzenia do klubu VIP i kupowania VIP przedmiotów w sklepach daje nam bonus zdobywania większej ilości fame z aktywności aż o 20%. Rozdział trzeci. Autografy. Najpopularniejszą aktywnością do wbijania poziomu są autografy. W zależności od poziomu Movistar, która podarowała nam autograf, możemy otrzymać z niego różną ilość fame. Maksymalną ilość fame z autografu otrzymamy od Movistar z poziomem 20 lub wyższym. Jest to 120 fame bez VIP oraz 144 fame w przypadku posiadania członkostwa VIP. Dzienny limit otrzymywania maksymalnej ilości fame z grafa to 50. Kolejne autografy będą nam dawały mniej fame'u, a po 500 autografach nie dostaniemy fame'u wcale. Otrzymywanie autografu to nie wszystko. Za podarowanie autografu Movistar bez VIP-a otrzyma 25 fame, a Movistar z VIP-em 30 fame. Rozdział czwarty. Misje dzienne. Każdego dnia w grze mamy do wykonania 6 misji dziennych oraz 3 cele. Nagroda w postaci fame jest zależna od poziomu naszej Movistar oraz od członkostwa VIP. Jeśli interesuje Cię, ile fame dostaniesz na swoim przyszłym poziomie, zapraszam na mój serwer Discord, na którym stworzyłam kanał z takimi informacjami. Dowiesz się tam też, ile fame'u dostaniesz z poprawnej odpowiedzi na quizie oraz jaki jest dzienny limit prezentów na wyższych poziomach. Rozdział 5. Love it, wyświetlenia, komentarze. Tworzenie filmów, artbooków i looków także wiąże się ze zdobywaniem fejmu.
W ciągu doby Movistar bez VIP-a może stworzyć 5 aktywności typu film, artbook, look, a Movistar z VIP-em może stworzyć ich 30. Na takiej aktywności za pierwsze 10 lowit lub wyświetleń otrzymamy 10 fame, jeśli nie posiadamy VIP, lub 12 fame jako członek VIP. Za każde kolejne wyświetlenie lub lowit otrzymamy 1 lub 2 fame. Do czasu, gdy nasza aktywność osiągnie liczbę 150 wyświetleń czy lowit. Za następne polubienia i wyświetlenia nie otrzymamy nagrody w postaci fame'u. Podobna sytuacja jest w przypadku komentarzy. Pierwsze 200 komentarzy daje nam fame. W przypadku polubień domku naszej Movistar tylko pierwsze 100 polubień i 100 komentarzy daje nam fame. Status jest wyjątkiem, bo polubienia z niego nie mają limitu. Dodatkowo fame z polubienia jest zależny od poziomu Movistar, która nam go polubiła. Poza tymi zasadami na każde love it, wyświetlenia i komentarze z naszych aktywności są nakładane jeszcze limity dzienne, które są zależne od poziomu naszej Movistar. Rozdział 6. Specjalne pozdrowienia. Jedyna płatna opcja zdobywania fame'u i jednocześnie jedyna bez limitów dziennych, w MoviestarPlanet2 posiadamy 5 typów specjalnych pozdrowień. Maksymalną ilość fame z pozdrowień otrzymamy od Movistar z poziomem wyższym niż 30 poziom. Przeliczając ilość otrzymywanego fame z pozdrowień na wydane diamenty, najbardziej opłacalnym pozdrowieniem jest gwiezdne pozdrowienie. Rozdział 7. Minigry. Nieważne, którą grę preferujesz, limit dzienny fame na Dress Up oraz Star Quiz jest równy i zależny od poziomu Movistar. Minigry to najbardziej opłacalna pod kątem fame aktywność dzienna. W przypadku Star Quizu codzienny limit poprawnych odpowiedzi to 100. Rozdział 8. Eventy. Jeśli zależy Ci na fioletowych gwiazdeczkach, powinieneś brać udział w każdym evencie na MoviestarPlanet2. Niemalże każdy event nagradza nas fame'em, czy to misje u kolorowych NPC, czy walentynkowy weekend miłościografów. Oczywiście najbardziej opłacalnym i wyczekiwanym przez graczy jest weekend podwójnego fame, w którym to nagrody fame za każdą aktywność podwajają się przez cały weekend.
Rozdział 9. Prezenty. Tak, podarowanie komuś prezentów też nagradza nas fejmem. Całkiem przyzwoicie. Za każdy podarowany przedmiot otrzymujemy 100 fame jako Movie Star bez VIP-a lub 120 fame jako członek VIP. Ilość możliwych prezentów do wysłania jest zależna od naszego poziomu. To byłyby wszystkie aktywności do zdobywania fame na ten moment. Dajcie znać w komentarzach, czy dowiedzieliście się czegoś nowego oraz jaki poradnik z MSP2 by Was także interesował. Jeszcze raz zapraszam na mój serwer Discord, na którym nie tylko dowiecie się, ile fejmu dostaniecie z misji, ale też możecie się tam powymieniać unikatami, poznać nowe osóbki z MoviestarPlanet2, a nawet pochwalić się swoim lookiem. Zachęcam też do zostawienia łapeczki w górę oraz subskrypcji. A tutaj wyniki ostatniego losowania z okazji 5000 subskrypcji z YouTube'a oraz artbooka w MoviestarPlanet2. Gratulacje dla zwycięzców. To na tyle. Dziękuję za oglądanie. Bye!